Women and cats will do as they please.
Kobiety i koty będą robić wszystko tak, jak im się podoba.
Men and dogs should relax and get used to the idea.
Mężczyźni i psy powinni się zrelaksować i przyzwyczaić do tej idei.
I thought it was funny. Anyway,
Myślałem, że to będzie zabawne, ale jakkolwiek.
three friends from a local congregation were asked, when you're in your casket and friends and congregation members are mourning over your loss, over your death, what would you like for them to say?
Trzech przyjaciół z lokalnego zboru zostało zapytanych. Kiedy wy już umrzecie i będziecie w trumnie, a wasi członkowie zboru będą was opłakiwać, stratę po waszej śmierci, co chcielibyście, żeby powiedzieli?
Artie said, I would like them to say I was a wonderful husband, a fine spiritual leader, and a great family member.
Artie odpowiedział: ja chciałbym, aby powiedzieli, że byłem wspaniałym mężem, wspaniałym przywódcą duchowym i wspaniałym członkiem rodziny.
Eugene commented, I would like them to say I was a wonderful teacher and a servant of God who made a huge difference in people's lives.
Eugene skomentował: ja chciałbym, żeby powiedzieli, że byłem wspaniałym nauczycielem i sługą Bożym, który znacząco zmienił życie ludzi. L odpowiedział: ja chciałbym, żeby powiedzieli: o, patrzcie, on się porusza.
Al said, I would like them to say, look, he's moving. <laughs> That's so dumb, but
To takie głupie.
it may speak to either IQ or whatever.
Ale przemawia do mnie lub do kogoś innego.
Anyway, all right, we'll leave it right there.
Zostawmy to.
We'll just leave it there. I want to talk to you today about the mandate for miracles that is upon our life.
Chciałbym dzisiaj pomówić z wami o tym nakazie, o tym upoważnieniu do czynienia cudów, które ma wpływ na nasze życie.
It is in the bold preaching of the gospel that the hand of God is released to demonstrate his love and power.
Ponieważ to, co się dzieje podczas odważnego głoszenia Ewangelii, to zostaje uwolniona ręka Boga, aby zademonstrować Jego miłość, która jest mocą.
Jesus did not give us power and authority so we could sit in a pew and wait for the rapture.
Jezus nie dał nam mocy i władzy, abyśmy mogli usiąść w ławce i czekać na to, aż coś się stanie.
He gave us power and authority to deal with the works of the devil.
Dał nam moc i władzę, abyśmy mogli uporać się z dziełami diabła.
He gave us power and authority to silence that illegal voice that torments people with lies, deceptions.
Dał nam moc i władzę, aby uciszać ten nielegalny głos, który dręczy ludzi kłamstwami, oszustwami.
And he's given us the great privilege to walk in the anointing that Jesus himself walked in.
I dał nam ten wielki przywilej chodzenia w namaszczeniu, w którym chodził sam Jezus.
It's a miracle mandate.
To jest nakaz czynienia cudów.
In Romans 15, I forget the verse reference.
I w 15 rozdziale listu do Rzymian, nie pamiętam, który to był werset, ale myślę, że około 17, 18 lub 19.
I think it's like 17 or 18, 19, something. At any rate, Paul makes this statement. He says he's gone to these certain cities, and he said, in mighty signs and wonders, he has fully preached the gospel.
W każdym razie gdzieś blisko tego. Paweł uczynił to oświadczenie, kiedy udawał się do pewnych miast, mówiąc, że w mocy znaków i cudów głosił dobrą nowinę. W mocy znaków i cudów w pełni głosił Ewangelię.
In mighty signs and wonders, fully preached the gospel. How many want to fully share the good news of the kingdom?
Ilu z was chce w pełni dzielić się dobrą nowiną o Królestwie?
It requires miracles to be fully preached.
Bo to wymaga cudów.
And it's the bold decree, as you look through Scripture over and over again, it's that bold confession of faith, that bold declaration, that bold preaching.
I to jest bardzo mocny dekret, bo kiedy spojrzysz w pismo, to w kółko się to pojawia. To jest takie śmiałe wyznanie wiary, śmiałe, odważne głoszenie.
Preaching is not just from the pulpit. It's just one-on-one.
I nie odbywa się to tylko z ambony.
It's over coffee. But it's that confident, it's the confidence in Christ where we share the good news of the gospel of the kingdom.
Jest to po prostu rozmowa jeden na jednego. Jest to takie pewne zaufanie Chrystusowi, podczas którego dzielimy się dobrą nowiną o Ewangelii Królestwa.
And that just draws, literally helps to manifest the hand of God in given situations.
I to samo pociąga, dosłownie pokazuje rękę Boga w danych sytuacjach.
But I want to kind of come through the back door on this subject because <clears throat> what was in my heart this morning was to bring to you <clears throat> two portions of Scripture that are actually used against those who pray for the sick, those who pursue the demonstration of power.
Ale ja w pewnym sensie chciałbym podejść do tego tematu z drugiej strony, ponieważ to, co było w moim sercu tego ranka, to przyniesienie wam dwóch fragmentów Pisma Świętego, które w rzeczywistości są używane przeciwko tym, którzy modlą się za chorych, którzy dążą do demonstracji mocy.
Are a couple portions of Scripture that are frequently sent to individuals like myself <clears throat> that are to discourage me from praying for the sick or to expose the heresy or whatever is involved.
Jest kilka fragmentów Pisma Świętego, które są często wysyłane do takich osób jak ja na przykład, które mają zniechęcić mnie do modlenia się za chorych lub demaskować herezję, cokolwiek się z tym wiąże.
And it's not in defense of that because they're not in the room.
I to nie jest w celu obrony, ponieważ tych osób nie ma tutaj w tym pomieszczeniu, tylko po to, abyśmy ty i ja byli głęboko zakorzenieni w zadaniu, które dał nam Bóg.
It's just so that you and I would be deeply entrenched in the assignment that God's given us. I may stink at what God's called me to do, but I don't have the luxury of changing the assignment.
Mogę nawet śmierdzieć tym, do czego Bóg mnie powołał, ale nie mam luksusu zmiany przydziału.
I don't have the luxury of changing what he said to do just because I don't do it well.
Nie mam mieć luksusu zmiany tego, co kazał zrobić, tylko dlatego, że nie robię tego dobrze.
And what's done often is people will retreat to what they do well and forsake what he's called us to do.
A to, co często się zdarza, to, że ludzie wycofują się z tego, co robią dobrze i porzucają to, do czego są powołani.
We don't have that luxury. Our gifts, our skills are valuable, they're important, they are part of our offering to the Lord.
My nie mamy tego luksusu. Nasze dary, nasze umiejętności są cenne, są ważne, stanowią część naszej ofiary dla Pana, ale nie możemy stracić z oczu samego faktu, że Bóg powołał nas, abyśmy dokonywali niemożliwego, okazywali Jego miłość, demonstrowali Jego czystość, Jego moc i właśnie to zrobimy.
But we cannot lose track of the very fact that God has called us to invade the impossible and demonstrate his love, demonstrate his purity, demonstrate his power. And so that's what we're going to look at today. So the first portion of Scripture we'll look at is in Matthew chapter 7.
Dzisiaj przyjrzymy się temu w Piśmie Świętym, takiemu fragmentowi, który znajduje się w 7 rozdziale Ewangelii Mateusza.
In fact, both portions of Scripture we're going to look at today are in Matthew, the Gospel of Matthew.
W rzeczywistości te dwie części Pisma, które chcę wam pokazać, znajdują się w Ewangelii Mateusza.
So Matthew chapter 7. Matthew 7, verse 21.
Więc Mateusz, rozdział 7, werset 21.
Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven.
Nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wielu powie mi tego dnia, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów i w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudów?
Many will say to me on that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name? And I will declare to them, I never knew you.
A wtedy im oświadczę, nigdy was nie znałem, odstąpcie ode mnie wy, którzy czynicie nieprawość.
Depart from me, you who practice lawlessness. I'd like to suggest that there are actually two parts to the lesson Jesus is trying to instruct this crowd in.
Chciałbym zasugerować, że ta lekcja, którą Jezus próbuje pouczyć ten tłum, składa się z dwóch części.
The first is concerning the will of God.
Po pierwsze, dotyczy woli Boga.
He said, just because if you call me Lord, it has to be demonstrated by your obedience.
Powiedział, to, że nazywasz mnie Panem, musi zostać okazywane przez twoje posłuszeństwo. To, co ciekawe, Jezus był w podobnym tłumie, a jego uczniowie podeszli do niego i powiedzieli: twoja mama jest na zewnątrz, czeka na ciebie i twoi bracia, twoje siostry tam na ciebie czekają.
Interestingly, Jesus was in a similar crowd, and his disciples came to him and said, your mom's outside waiting for you, and your brothers, your sisters, your family's out there waiting for you. And Jesus made this statement that probably sounded rude at the time, but he said, anyone who obeys me, anyone who does the will of God, those are my brothers, my sisters, my mother.
I Jezus ogłosił to stwierdzenie, prawdopodobnie zabrzmiało to wtedy trochę niegrzecznie, ale powiedział, że każdy, kto jest mi posłuszny, każdy, kto wykonuje wolę Boga, to są moi bracia, moje siostry, moja matka.
What is he saying? He's saying you can't find your identity apart from obedience.
Co on mówi? On mówi, nie możesz odnaleźć swojej tożsamości poza posłuszeństwem.
Those who do the will of God, those who yield to the assignment, the commission that God has given, that's where it's like identity in Christ is like two-part epoxy.
A ci, którzy wypełniają wolę Boga, którzy poddają się zadaniu Boga w tym miejscu, jest takie, że jakbym ja i moja tożsamość w Chrystusie to jest tak jak dwuczęściowa żywica epoksydowa.
Obedience seals what was revealed in Scripture.
Posłuszeństwo pieczętuje to, co zostało objawione w Piśmie Świętym.
Yes, Bill, that was an extremely good point.
Tak, Bill. Super, słuszna uwaga.
Two-part epoxy. You got it. All right. We'll just leave it there.
W porządku, dziękuję.
Po prostu spodziewałem się troszeczkę większego uśmiechu, przynajmniej takich głośnych uśmiechów.
I was expecting a little bigger smile, at least. That was one of those loud smiles.
Coś w tym rodzaju.
Something like that. I'm teasing you because I'm in a teasing mood.
Trochę wam dokuczam, bo jestem w takim żartobliwym nastroju.
It was sunny yesterday.
Wczoraj było bardzo słonecznie.
Glory to God. And the last time I saw it sunny today.
Chwała Bogu. A ostatni raz, kiedy widziałem dzisiaj słońce, to sprawiło, że byłem bardzo szczęśliwy.
I am so happy. You know what I did yesterday?
Wiesz, co zrobiłem wczoraj?
Nothing.
Nic.
Nothing. I walked around my property just enjoying sun.
Nic. Spacerowałem po moim podwórku i delektowałem się słońcem.
We got reacquainted.
Po prostu poznaliśmy się na nowo, bo nie widziałem go przez jakiś czas.
I hadn't seen him for a while. We got <laughs> reacquainted. Oh, my. Two parts to this.
Więc dwie części na ten temat.
He said, just because you call me Lord,
Powiedział, jeśli nazywasz mnie Panem,
if you don't do the will of God,
a jeśli nie dokonujesz woli Bożej, to tak naprawdę nie możesz nazywać mnie Panem.
you can't call me Lord. You can't call me Lord and not obey.
Nie możesz mnie nazywać Panem, jeśli nie jesteś posłuszny.
Right?
Zgadza się?
So what is the will of God?
Więc jaka jest wola Boża?
Well, the broadest definition is found in what we usually call the Lord's Prayer,
Cóż, najszerszą definicją, jaką możemy znaleźć w tym przypadku, to to, co znajduje się w tym, co zazwyczaj nazywamy modlitwą pańską.
which is your will be done on earth as it is in heaven.
Twoja wola, jako w niebie, tak i na ziemi.
So it's the reality of that world changing, affecting the reality of this world.
Więc rzeczywistość tego świata zmienia rzeczywistość tego świata.
Every other commission Jesus gave, every other assignment he gave was actually an expression of that overall commission.
Każde inne zadanie, każde inne zalecenie, które Jezus dał, było w rzeczywistości wyrazem tego ogólnego zalecenia, jako w niebie, tak i na ziemi.
The overall commission, heaven to earth. It became practical when he said, I'm going to send you out two by two.
I to stało się praktyką, kiedy wysłał apostołów po dwoje, mówiąc: pójdziecie do domów, będziecie uzdrawiać chorych, będziecie im służyć, upewnijcie się, że zostali zbawieni, będziecie wypędzać demony, będziecie oczyszczać trędowatych i wskrzeszać zmarłych.
You go into a home, heal the sick that are there. Find the peace, heal people. Minister to them, make sure deliverance comes. Cast out demons, cleanse lepers, raise the dead. That's very specific. So what is the will of God? If they're sick, heal them.
To było bardzo specyficzne, więc jaka jest wola Boża? Jeśli są chorzy, musisz ich uzdrowić.
All right, that's the will of God. So when he says, don't call me Lord and you disobey me when I give you a commission, pray for the sick.
Amen? Taka jest wola Boża. Więc On mówi, więc nie nazywaj mnie Panem, jeśli nie jesteś mi posłuszny, kiedy ja mówię, módl się o chorych.
I'm not saying that's the only way we demonstrate the will of God, but don't ignore it because it's part of the program.
Nie mówię, że to jedyny sposób, w jaki możemy okazywać wolę Bożą, ale nie ignoruj tego, ponieważ to jest tego częścią.
Don't say he's my Lord and yet you don't pray for the sick.
To jest część programu. Nie mów, że On jest twoim Panem, jeśli nie modlisz się za chorych.
You don't confront somebody's tormented with dreams.
Nie konfrontujesz się z kimś, kogo dręczą dziwne sny, bo mówisz, cóż, nie wiem, jak sobie radzić z demonami.
Well, I don't know how to deal with demons. Tell them to leave. Start there. Start there.
Powiedz im, żeby odeszły. Od tego zacznij.
Just pretend like you're standing in Jesus' clothing and his shoes and use his name and come against that demon.
Po prostu udawaj, że stoisz w przebraniu Jezusa, masz Jego buty i używasz Jego imienia i po prostu stań przeciwko temu demonowi.
Tell him to break off that person's life. This nonsense of torment stops today.
Powiedz mu, żeby przerwał męczenie tej osoby, życia tej osoby. Po prostu utnij ten nonsens.
But we, the whole point was, you can't call me Lord and not do the will of God, the will of my Father in heaven.
Zakończ te udręki dzisiaj. Ale wiesz, cały sens w tym, że nie możesz nazywać mnie Panem i nie wypełniać wolę Bożą, mojego Ojca w niebie.
The second verse, though, verse 22, he says, many will say to me, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons, and done many wonders in your name?
I drugi werset, werset 22 mówi: wielu powie mi tego dnia, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów i w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudów?
What group is that? Those are the people that don't have the relationship with God, but they know enough spiritual truth to demonstrate his authority and prophesy and heal the sick,
Co to za grupa? To ludzie, którzy nie mają relacji z Bogiem, ale znają wystarczająco dużo prawd duchowych, aby pokazać Jego autorytet, prorokować i uzdrawiać chorych,
doing the will of God. So the first group, they don't even try.
wykonując wolę Boga. Więc mamy pierwszą grupę, która w ogóle nie próbuje, a druga grupa próbuje, ale nie mają żadnej relacji z Bogiem.
The second group, they try, but there's no relationship. Depart from me, I never knew you.
To ta grupa, której Bóg w ogóle nie zna.
So people will say, well, here, this is evidence.
Więc ludzie tutaj powiedzą, dobrze, ale to jest dowód, że nie powinniśmy się modlić o chorych.
We're not supposed to pray for the sick and stuff. No, it's the opposite.
Nie, to jest właściwie na odwrót. Bo tutaj rzecz w tym, że ludzie, którzy nie mają relacji z Jezusem, mogą używać Jego imienia i ludzie mogą zostawać uzdrawieni.
Here's the deal. If people who don't have a relationship with Jesus can use his name and people can get healed, those who know Jesus have no excuse.
To tym bardziej osoby, które znają Jezusa, nie mogą mieć wymówek. Jezus nie dał nam ducha zmartwychwstałego Chrystusa, abyśmy mogli usiąść i czekać na kogoś, kto zrobi to za nas.
Jesus didn't give us the spirit of the resurrected Christ so that we could sit down and wait for someone else to do something. He put the spirit of resurrection in us because he's looking for us to confront death, loss, destruction, all those signs of the enemy's work.
On tchnął w nas ducha zmartwychwstania, ponieważ szuka nas, abyśmy stawili czoła śmierci, zniszczeniu i wszystkim tym znakom wroga.
And that is our assignment.
Takie było nasze zadanie.
You were born.
Właśnie po to się urodziłeś. Tak i amen.
Yeah. Verse 23 says, I'll declare to them, I never knew you.
Werset 23. A wtedy im oświadczę, nigdy was nie znałem.
Depart. So we have the question, what's the one thing more important than knowing God?
Więc tutaj mamy pytanie. Co jest ważniejsze od wiedzy o Bogu?
There is one thing.
Jest jedna rzecz, to że On ciebie zna.
It's him knowing you. I have certain heroes in my life.
Mam pewnych bohaterów w moim życiu.
They may be athletes.
To mogą być atleci, wiesz, dorastałem z Williamem Maysem jako moim bohaterem, którego oglądałem.
You know, I grew up with Willie Mays as my hero. I used to watch every time I go to a game or anything, everything about Willie Mays I would know.
Każdy jego mecz, wszystko o nim wiedziałem.
His birthday is May 6th.
Wiesz, że jego urodziny były 6 maja? A Bóg dał mi ten ogromny przywilej, był tak dla mnie miły, że pozwolił, aby mój pierworodny Erik urodził się 6 maja.
God was kind enough to me to allow my firstborn Eric to be born on May 6th. Just the mercy of God.
To po prostu miłosierdzie Boże.
But I've never met him, and I don't know him.
Ale nigdy go nie spotkałem, nie znam go, mogę opowiedzieć wam fakty o nim, ale go nie znałem.
I can tell you facts about him. I saw him play.
Widziałem go, jak grał.
I'd see the home runs. I would see all the amazing catches he'd throw and all the stuff that he did.
Widziałem te wszystkie rzuty i to, jak łapał piłkę, wiecie, to co robił.
Loved baseball.
On kochał baseball, ale nie znam go.
But I don't know him.
A Bóg tak, wie wszystko o tobie i wie wszystko o mnie.
And yes, God knows everything about you and everything about me. But it's only as we open, totally honest, totally transformed, transparent before this one who knows everything.
Ale dzieje się to tylko wtedy, kiedy totalnie otwieramy się i jesteśmy całkowicie szczerzy, przejrzyści przed tym, który wie wszystko. Więc Pismo mówi, że powinniśmy Go uwielbiać w duchu i w prawdzie.
See, the scripture says I'm supposed to worship him in spirit and in truth. In spirit implies a relationship with the Holy Spirit who enables and directs me in the true privilege of giving honor to who God is.
A duch zakłada relację z Duchem Świętym, który umożliwia mi i kieruje mną prawdziwym przywileju oddawania Mu czci tego, kim jest Bóg.
But the second is in truth.
Ale to drugie jest prawdą.
Truth means nothing hidden.
Prawda oznacza nic ukrytego, nic ukrytego.
Nothing hidden. So the one thing more important than
Więc jedną rzeczą ważniejszą od poznania Boga jest to, że On zna ciebie.
knowing God is him knowing you. Paul says in Corinthians, 1 Corinthians says, those who do the will of God are known by God.
Paweł mówi w liście do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian, że ci, którzy czynią wolę Boga, są znani przez Boga.
I want you to look with me at Matthew chapter 12.
Chcę, żebyście spojrzeli razem ze mną na rozdział 12 Ewangelii Mateusza.
The second portion of Scripture that is used often to discourage people from praying for the sick
Druga część pisma, która jest często używana po to, aby zniechęcić ludzi, którzy modlą się za chorych, znajduje się tutaj w wersecie 38 i 39.
is found here in verse 38 and 39. Let's read that, Matthew 12:38.
Przeczytajmy to.
Then some of the scribes and Pharisees answered, saying, Teacher, we want to see a sign from you.
Mateusza 12:38. Wtedy niektórzy z uczonych w piśmie i z faryzeuszy odpowiedzieli: Nauczycielu, chcemy widzieć znak od ciebie.
But he answered and said to them, An evil and adulterous <laughs> generation seeks after a sign,
A on odpowiedział im: Pokolenie złe i cudzołożne żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany oprócz znaku proroka Jonasza.
and no sign will be given to it except the sign of the prophet Jonah. I always love when I'm given this verse.
Zawsze się śmieję, kiedy mówię o tym wersecie.
An evil and adulterous, you're just praying for the sick, want to see somebody get healed.
Zły i cudzołożny. Wiesz, modlisz się o kogoś, kto jest chory, żeby był uzdrowiony i mówisz: złe i cudzołożne pokolenie szuka znaków i cudów.
An evil and adulterous generation seeks for signs and wonders. That motivates you to pray for the sick, doesn't it?
To cię może zmotywować do modlitwy za chorych, prawda?
Just take a quick look at the context.
Rzućmy szybko okiem na kontekst w wersecie 9 z Ewangelii Mateusza 12.
Verse 9 of Matthew 12. Now, when he had departed from there, he went to their synagogue.
I odszedł stamtąd, wszedł do ich synagogi.
Behold, there was a man there with a withered hand.
A był tam człowiek, który miał uschłą rękę i chcąc go oskarżyć, zapytali, czy wolno uzdrawiać w szabat?
They asked him, Is it lawful to heal on the Sabbath? That they might accuse him. And he said to them, What man is there among you who has one sheep, and if it falls into a pit on the Sabbath, will not lay hold of it and lift it out?
A on im odpowiedział, któż z was, mając jedną owcę, która w szabat wpadłaby do dołu, nie chwyci jej i nie wyciągnie?
How much more value then is man than a sheep?
A o ileż ważniejszy jest człowiek niż owca?
Of how much more value is man than a sheep?
O ileż ważniejszy jest człowiek niż owca?
Of how much more value
O ileż ważniejsze jest dziecko w łonie
is a baby in the womb than a baby whale?
od małego dziecka wieloryba.
It's a twisted form of logic.
Pokręcona forma logiki, taka pokręcona próba wyrażenia pewności, lekceważenia ludzkości i próby oszczędzania, ocalenia wszystkiego innego.
It's a twisted effort to express righteousness, to disregard humanity, to try to spare and save everything else. Both should matter, but not above human life.
Oba powinny mieć znaczenie, ale nie ponad ludzkie życie.
So verse 13, he says to the man, stretch out your hand.
Więc w wersecie 13 on mówi: wtedy powiedział do człowieka, wyciągnij rękę, a on ją wyciągnął i znów stała się zdrowa, jak i druga.
As he stretched it, it was made whole. Verse 15, Jesus knew what the Pharisees were plotting against him.
Werset 15. Lecz Jezus, poznawszy to, odszedł stamtąd.
He withdrew from there. A great multitude followed him.
Poszło za nim mnóstwo ludzi, a on uzdrowił ich wszystkich.
He healed them all. Verse 22, then one was brought to him who was demon-possessed, blind and mute.
Werset 22. Wtedy przyprowadzono do niego opętanego, który był ślepy i niemy, i uzdrowił go tak, że ten ślepy i niemy mówił i widział.
He healed him so that the blind and mute man both spoke and saw. Verse 38, then some of the scribes and Pharisees answered, saying, Teacher, we want to see a sign.
Werset 38. Wtedy niektórzy z uczonych w piśmie i faryzeusze odpowiedzieli: Nauczycielu, chcemy widzieć znak od ciebie.
Did you get it?
Zrozumieliście?
What's wrong with this picture?
Co jest nie tak z tym obrazem?
They were looking for something that they could control,
Oni szukali czegoś, co mogliby kontrolować.
a sign like
Znaku takiego jak
a pillar of fire, water out of a rock, which Israel had that experience, manna on the ground.
ognisty słup, woda wypływająca ze skały, której Izrael doświadczył, manny z ziemi.
Because of the callousness of their heart, they had no regard for the well-being of the people in their community.
Z powodu nieczułości swego serca nie liczyli się z dobrem ludzi w swojej społeczności.
Can you imagine knowing a man who has a paralyzed arm, a shriveled up arm that he's never been able to use his whole life, so it limits him and what he's able to do with his life, the work that he can do?
Czy możesz sobie wyobrazić, że znasz człowieka, który ma sparaliżowaną rękę, pomarszczoną rękę, której nie mógł używać przez całe swoje życie, co ograniczało go w tym, co mógłby zrobić w swoim życiu, pracę, którą mógł wykonywać i wszystko jest ograniczone z powodu tej dolegliwości, a Jezus przychodzi do twojego bliźniego i patrzysz, jak ten człowiek wyciąga rękę i zostaje całkowicie uzdrowiony.
Everything is restricted because of this crippling affliction. And Jesus comes to that neighbor of yours, and you watch as that man stretches out his hand and is completely restored and healed. What does it take to see that and be unmoved?
Czego potrzeba, aby to zobaczyć i pozostać niewzruszonym?
Unmoved.
Niewzruszonym.
To see another neighbor who's never been able to say a word in his life, and in fact, he can't even hear.
Widokiem kolejnego brata, który nigdy w życiu nie był w stanie powiedzieć ani słowa, a tak naprawdę nie słyszał.
And Jesus comes, and suddenly the ears are open.
A Jezus przychodzi i nagle jego uszy się otworzyły.
But what about the crowd that follows Jesus out of town?
A co z tłumem, który podążał za Jezusem poza miasto i którzy widzieli, jak każda osoba cierpiąca na jakąś dolegliwość była uzdrawiana przez Jezusa.
And you watch as you see every single person with affliction gets healed, and for it's not moving.
I jak można się tym nie wzruszyć?
See, the miracles of God were not for entertainment.
Widzicie, cuda Boże nie są dla naszej rozrywki.
They're to restore us to God's original intent.
One mają przywrócić do pierwotnego zamysłu Boga, mają zaprowadzić sprawiedliwość do demonicznego królestwa, które przybyło po to, aby zabić, kraść i niszczyć.
They're to bring the justice to the demonic realm that came to kill, steal, and destroy. That's got to bother us. We must stop creating theological reasons for disease to exist.
To musi nas niepokoić. Musimy przestać tworzyć teologiczne powody istnienia chorób.
We can't say, well, I'm just getting older and this is just what happens.
Nie możemy powiedzieć, o, po prostu starzeję się i właśnie to się dzieje.
My parent, my father had it, my grandfather had it.
O, mój ojciec to miał, mój dziadek to miał, to z pewnością ja też to będę miał.
Sure enough, I'm going to have it. No, stop it.
Przestań.
Stop creating.
Przestań tworzyć,
Stop adjusting your understanding of how the kingdom of God works and shaping the kingdom according to the laws of nature.
przestań dostosowywać swoje rozumienie tego, jak działa Królestwo Boga, kształtując Królestwo zgodnie z prawami natury. To nie jest tak.
It's not that way. It's the other way around.
To jest odwrotne.
And when we think that way, we actually make room for certain things to flourish that were never intended to flourish.
A kiedy my myślimy w ten sposób, faktycznie robimy miejsce na rozkwit pewnych rzeczy, które nigdy nie miałyby rozkwitać.
You may be in a struggle, in a battle.
Możesz brać udział w bitwie, po prostu zostań tam.
Well, just stay. <laughs> Don't quit now.
Nie poddawaj się teraz. Nie poddawaj się teraz.
Don't quit now. Stay on course with dealing with that which the enemy has released against you.
Trzymaj się kursu. Radzenie sobie z tym, co wróg uwolnił przeciwko tobie.
One of our elders here in the church had a grandson with extreme autism.
Wiesz, jeden z naszych starszych tutaj w kościele miał wnuka ze skrajnym autyzmem. Nie wiem, jak to działa, ale to jest jakiś rodzaj systemu liczbowego i jego numer, myślę, że norma to jest coś w rodzaju 11, a on miał 26 czy coś w tym rodzaju.
I don't know how it works, but there's some kind of a number system, and his was, I think normal was like a number of 11, and he was like 26 or something. It was autistic extreme.
Po prostu to było skrajne zaburzenie autystyczne.
And they took a year, and they would just pray for him day after day after day.
I zajęło im to rok, modlenie się za niego dzień po dniu i on powolutku się zmieniał.
And slowly it changed. The last time they had him tested, he was like number 4. He's more normal than normal children.
I kiedy ostatni raz go badali, to miał numer 4 i był bardziej normalny niż normalne dzieci.
He's like extra normal. He's like normal on steroids.
On był wyjątkowo normalny, wiesz, żeby zmienić to na to.
To change from that to that. See, All of Jesus' miracles
Widzisz, wszystkie cuda Jezusa miały na celu przywrócenie ludziom Bożych zamysłów, aby mogli żyć w zdrowiu, życiem w obfitości, życiem w radości, w spełnieniu, aby móc wypełniać te zadania, używać obu rąk do pracy.
were to restore people to God's intent for them, to live in health, to live with life, to live abundantly, to live with joy, to live fulfilled, being able to fulfill our assignment, to use both hands to work, etc. So Jesus would perform these miracles to restore people to God's intent, and the Pharisees were not moved.
Więc Jezus dokonywał tych cudów, aby przywrócić ludzi do Bożych zamysłów, a faryzeusze nie byli tym wzruszeni.
And so Jesus gives them a little sermon here that I find quite interesting.
Więc Jezus dał im tutaj małe kazanie, które uważam za dość interesujące.
He said, an evil adult generation, verse 39, seeks after a sign.
Powiedział w wersecie 39. Pokolenie złe i cudzołożne żąda znaku.
Look at verse 40.
I spójrzcie na werset 40.
As Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of a great fish, so the Son of Man will be 3 days and 3 nights in the heart of the earth.
Jak bowiem Jonasz był w brzuchu wieloryba 3 dni i 3 noce, tak Syn Człowieczy będzie w sercu ziemi 3 dni i 3 noce.
And the men of Nineveh will rise up in the judgment with this generation and condemn it, because they repented at the preaching of Jonah.
Ludzie z Niniwy staną na sądzie z tym pokoleniem i potępią je, ponieważ pokutowali wskutek głoszenia Jonasza.
And indeed, a greater than Jonah is here.
A oto tu ktoś więcej niż Jonasz.
Then the queen of the south will rise up. That's the queen of Sheba.
Królowa z południa stanie na sądzie
The queen of the south will rise up in judgment against this generation and condemn it, for she came from the ends of the earth to hear the wisdom of Solomon, and indeed a greater than Solomon is here.
z tym pokoleniem i potępi je, bo przybyła z krańców ziemi, aby słuchać mądrości Salomona. A oto tu ktoś więcej niż Salomon.
Here's two unique parts of ministry, and I want to just give me your attention here for a moment.
Oto tutaj dwie wyjątkowe części służby i chcę tylko zwrócić waszą uwagę na moment, że każdy z nas został wezwany przez Boga, został przydzielony przez Boga do funkcjonowania w dwóch strefach służby.
Every one of us have been summoned by God, assigned by God, to function in two realms of ministry, overt and covert, power and wisdom.
W jawnej i ukrytej, w mocy i w mądrości.
Power brings the breakthrough.
Moc przynosi przełom.
Wisdom taps into the way of life that God intended for us.
Mądrość wkracza na drogę życia,
It's that which enables us to sustain the breakthrough, but also position us to truly learn how to reign in life.
które Bóg dla nas zamierzył. I to jest to, co pozwala nam utrzymywać przełom, ale także pozwala nam naprawdę nauczyć się panować w naszym życiu.
Money doesn't run my life, I manage it.
Bo pieniądze nie rządzą moim życiem. Ja zarządzam nimi.
Relationships don't govern me, I govern relationships.
Relacje nie rządzą mną. Ja zarządzam nimi.
Reigning in life.
Panowanie nad swoim życiem.
Wisdom gives us access to a lifestyle that testifies of his nature, but it doesn't just testify, it invites.
Mądrość daje nam dostęp do stylu życia, który świadczy o jego naturze. Ale nie tylko świadczy, ale zaprasza.
It comes, as it's displayed, it invites others into that same experience.
On ukazuje się, zaprasza innych do tego samego doświadczenia, więc Jezus używa tutaj dwóch interesujących przykładów.
So Jesus uses two interesting examples. Jonah preaches to Nineveh.
Jonasz, który głosi do Niniwy.
Nineveh repents.
Niniwa pokutuje.
It's the bold preaching of the gospel that actually attracts the miracle hand of God to be released in any given environment.
I to jest odważne głoszenie Ewangelii, które faktycznie przyciąga cudowną rękę Boga, która ma zostać uwolniona w dowolnym środowisku.
You can see this in Mark 16.
Można to zobaczyć w Ewangelii Marka 16, można to zobaczyć w rozdziale 4 Dziejów Apostolskich.
You can see it in Acts chapter 4. It's repeatedly throughout the scripture that when there was boldness, there was the hand of God working wonders.
Wielokrotnie się powtarza w Piśmie Świętym, że tam, gdzie była odwaga, tam była ręka Boża czyniąca cuda.
So here we have Jonah going to a people he didn't even want to minister to, and he preached to them, and they were moved to repent, and they cried out to God for forgiveness.
Więc tutaj mamy Jonasza udającego się do ludzi, którym w ogóle nie chciał służyć. A on im głosił i oni zostali poruszeni do pokuty i wołali do Boga o przebaczenie.
And one of the two greatest revivals in the Bible happened in the Old Testament, Nineveh.
A jedno z największych przebudzeń w Biblii miało miejsce w Starym Testamencie, Niniwa.
The second one, which I think is the greatest, in my opinion, is Ephesus.
Drugie, które moim zdaniem jest najwspanialsze, moim zdaniem, to Efes.
Extraordinary, extraordinary move of God in the city of Ephesus.
Niezwykłe, niezwykłe poruszenie Boga w mieście Efes.
So here we have
Więc tutaj mamy,
Jesus is announcing a strange thing.
Jezus ogłasza tą dziwną rzecz, że ludzie, którzy byli w Niniwie, którzy teraz mieszkają w niebie, staną w dzień sądu i wskażą wam to, co przegapiliście, ponieważ mieliście szansę.
He says the people who are in Nineveh that are now dwelling in heaven are going to stand in the day of judgment, and they're going to point out to you what you missed because you had an opportunity.
A oni mieli mniejszą szansę niż wy.
And they had a less opportunity than you, and they repented and turned because they were impacted by the power of preaching the gospel.
A oni pokutowali i nawrócili się, ponieważ byli pod wpływem mocy głoszenia Ewangelii.
And then he's going to say, and there's this lady that traveled halfway around the planet to get to this guy just to listen to wisdom.
A potem mówi, że jest taka pani, która przebyła połowę planety, aby dostać się do nieba tylko po to, aby posłuchać mądrości.
And she is the example of one moved by, wisdom, another term I'll use, divine reasoning.
I ona jest przykładem osoby, która poruszyła mądrość, innym terminem, którego użyję, boskie rozumowanie. To jest myślenie z Bożej perspektywy.
Is thinking from God's perspective. That really is what the gift
Na tym polega dar mądrości.
is. And so here she's saying, here Jesus is saying, she will stand and point to this generation that ignored the moment they were given.
Jezus mówi tutaj, że ona stanie i wskaże to pokolenie, które zignorowało moment, w którym otrzymali dar mądrości i okazję, żeby zobaczyć, jak Bóg myśli, a jednak to odrzucili, aby trzymać się własnych opinii i przekonań.
They were given an opportunity to see how God thinks, and yet they rejected it to hold to their own opinions and their own convictions. So what he's doing here is he's confronting, you've missed your call, overt ministry to demonstrate power.
Więc to, co on tutaj robi, to konfrontuje, że przegapiłeś swoje wezwanie do jawnej służby, aby demonstrować moc.
You've missed your call for covert ministry, the subtle, the operating in wisdom.
Przegapiłeś swoje wezwanie do tajnej służby, subtelnej, działającej mądrze.
It's that which is like leaven, just gets worked into the dough and has an effect on everybody around you.
To coś, co przypomina zakwas, który po prostu zostaje wmieszany w ciasto i ma wpływ na wszystkich wokół ciebie.
God's called us to both.
Bóg nas do tego powołał.
Everybody in this room has access to these two things.
Każdy w tym pomieszczeniu ma dostęp do tych dwóch rzeczy.
And probably everybody in this room has one that they prefer over the other.
I prawdopodobnie każdy ma taki, który preferuje od drugiego.
So start paying more attention to the other.
Więc zacznijcie zwracać uwagę na ten drugi.
Because we want to have power and wisdom.
Bo chcemy mieć moc i mądrość.
We want to walk on legs that are the same length.
Chcemy chodzić na nogach, które mają taką samą długość.
We don't want to hobble through life because we have a strong point and we have a point that we've ignored.
Nie chcemy kuśtykać przez całe życie, bo mamy mocny punkt i potrafimy mieć rację. I ignorujemy powołanie Boga, bo Bóg powołał nas, aby demonstrować Jego dobrą nowinę, Ewangelię Królestwa poprzez moc i mądrość.
God's called us to demonstrate this good news, this gospel of the kingdom, through power and through wisdom. So this passage that is often used to describe an adulterous generation seeks for signs is actually talking to a religious group of people that want the demonstrations of power for their sense of personal control and their sense of entertainment.
Więc ten fragment, który jest często używany do opisania cudzołożnego pokolenia, to w rzeczywistości mówi do religijnej grupy ludzi, którzy chcą demonstrować moc ze względu na swoje poczucie osobistej kontroli i poczucia rozrywki.
Completely unmoved
Są całkowicie niewzruszeni
with the condition of people that are broken and hurting.
sytuacją złamanych i zranionych ludzi.
And I would say to everybody in this room, you've been called to the miraculous, but it's not so that your self-esteem can grow.
Powiedziałbym wszystkim w tym pomieszczeniu, że zostaliście wezwani do czynienia cudów, ale to nie jest po to, aby twoja ocena mogła wzrosnąć.
It's because there's people around us that are hurting.
To dzieje się po to, że ludzie wokół nas cierpią.
It's not so that we can be entertained by yet another miracle, but it's because
To nie po to, abyśmy mogli cieszyć się kolejnym cudem, ale dlatego, że wokół nas są ludzie przepełnieni złamanymi sytuacjami,
there's people around us that are filled with broken situations, and they're looking for someone who knows God, who believes God, to step into the life and say, I will stand with you in this matter.
którzy szukają kogoś, kto zna Boga i wierzy Bogu i który wkroczy w jego życie i powie: ja będę stał z tobą w tej sprawie.
Let's go ahead and stand.
Powstańmy.
We've had a string of miracles.
Doświadczyliśmy naprawdę szeregu cudów.
I'll talk about it more later. Actually,
Właściwie chciałem o tym powiedzieć kiedy indziej, ale wspomnę.
just mention a few weeks ago at the Send, we had a woman healed.
Kilka tygodni temu pewnie słyszeliście o tym, że pewna kobieta została uzdrowiona.
Some of you have heard the story. 38 years Lyme's disease, last 10 years mostly in bed for 10 years.
30 lat chorowała na chorobę układu nerwowego i ostatnie 10 lat głównie spędziła w łóżku.
Completely healed. They sent a video of her running around her swimming pool, just beside herself.
I ona została całkowicie uzdrowiona. Wysłali nam film, na którym ona biega wkoło basenu i obok niej jest rodzina, która jest oszołomiona radością.
The entire family beside themselves with joy. When I shared it here and we prayed for those with Lyme's disease, a friend of mine was here visiting from Nashville.
Podzieliłem się tym tutaj, modliliśmy się o osoby chore na boreliozę i ktoś z moich przyjaciół był tutaj w odwiedzinach i ona zastępowała dwie młode panie chore na boreliozę.
She stood in proxy for two young ladies with Lyme's disease. The mother as well, bedridden, hardly able to function or move, and they were all three were healed.
Właściwie to także matka, która była przykuta do łóżka, ledwo zdolni do funkcjonowania i poruszania się. I wszyscy trzej zostali uzdrowieni.
Healed of juvenile arthritis.
Uzdrowieni z tego zapalenia stawów.
Listen, it's just what Jesus does.
Posłuchajcie, to jest to samo, co Jezus robił.
One of our students several years ago, this is a good one, and then I'm going to pray for you.
Jeden z naszych studentów kilka lat temu, to jest dobre i za chwilkę będę się o was modlić.
I've been waiting for just this one good one.
Czekałem tylko na tę jedną rzecz. Okej, żartowałem.
I'm teasing. On a ministry trip, one of our students gave a word of knowledge of God healing kidney stones.
Podczas wyjazdu służb jeden z naszych studentów dostał słowo wiedzy o tym, jak Bóg leczy kamienie nerkowe.
This guy who's now become my friend has had kidney stones
Ten mężczyzna, który stał się teraz moim przyjacielem, on miał kamienie nerkowe.
about every 2 months for 27 years.
I on przez około co 2 miesiące miał te ataki przez 27 lat.
And if you've ever had them, I had them once.
I jeśli kiedykolwiek to miałeś, to wiesz, jak to jest.
It's good to get it out of my system.
Ja miałem raz i to było wspaniałe wyrzucić je z mojego organizmu, bo wow.
Wow. 27 years. Prayed for him.
27 lat. Ja modliłem się za niego i co ciekawe, on urodził się z 3 nerkami, ale 2 były chore, więc wyciągnięto 2 i zostawiono mu jedną.
It's interesting, he was born with 3 kidneys. 2 were diseased. So they took 2, left him with 1, and he had kidney stones.
I na tej jednej były kamienie nerkowe.
Every couple of months.
I co kilka miesięcy przez 27 lat on dostawał tego ataku. I ktoś powiedział to słowo wiedzy o kamieniach nerkowych.
Somebody called that word of knowledge, kidney stones. His wife and his kids made him stand up.
Jego żona i dzieci kazały mu wstać.
That's what wife and kids are for.
Dlatego masz żonę i dzieci, bo ktoś z was może być naprawdę powolny i potrzebujemy kogoś z kijem do pomocy w naszym życiu.
Some of us are a little slow. We need someone with a cattle prod to help us. He stood up and he was healed.
On wstał i został uzdrowiony. Nie ma już żadnych kamieni nerkowych.
No more kidney stones. He went back to the doctor because of another issue.
On wrócił do lekarza z powodu innego problemu, bolały go plecy.
It hurt his back or something. They took x-rays.
Zrobili mu prześwietlenie i powiedzieli, wiesz, obie nerki są zdrowe.
And they said, well, we need to do this or whatever. He said, and both kidneys are healthy. And he said, wait a minute.
I on powiedział, nie, nie, poczekajcie chwilę. Spójrzcie na moją diagnozę medyczną, ja mam tylko jedną.
He said, look at the report here. I only have one. And he looked at it and said, oh, these must be the wrong x-rays.
I oni spojrzeli i mówią, o, to musi być pomyłka, to musi być jakieś czyjeś inne zdjęcie rentgenowskie.
And so they did it again. The Lord created the second kidney.
Więc zrobili mu jeszcze jedno i możemy to śmiało powiedzieć, że Bóg stworzył drugą nerkę.
Ah! Come on.
Dajcie spokój, to dobre.
That's good.
So listen, it has nothing to do with your intellect, your intelligence, your ability to imagine what God can do.
Więc posłuchajcie. To nie ma nic wspólnego z twoim intelektem, twoją inteligencją, twoją zdolnością wyobrażania sobie tego, co Bóg może zrobić.
It just comes down to obedience.
To po prostu sprowadza się do posłuszeństwa.
It was a good thing. All the student prayed for was no kidney stones.
To była wspaniała rzecz, bo każdy uczeń modlił się o to, aby nie było kamieni nerkowych, ale oni nie wiedzieli, że to przeniesie się do utworzenia nowej nerki.
He didn't know it would spill over into the creation of a new kidney. He's actually getting the doctor's report so we can celebrate that.
I to jest udokumentowane, więc możemy to celebrować.
But all right, so put your hands in front of you.
Wyciągnijcie ręce przed siebie.
Lord, I pray for great breakthrough in the area of power and breakthrough in the area of wisdom.
Będę się o was modlił. Modlę się o wielki przełom w dziedzinie mocy i przełom w dziedzinie mądrości.
In Jesus' wonderful name.
W cudownym imieniu Jezus. Amen.